To nie był spokojny weekend w województwie śląskim, bo Straż Pożarna musiała bardzo często interweniować. Od piątku tych interwencji było bardzo dużo, a najwięcej było w powiecie pszczyńskim, gliwickim, raciborskim i rybnickim. To tam z powodu ulewnych deszczów było dużo podtopień. Straż Pożarna w województwie śląskim od piątku do dzisiejszego poranka interweniowała około pięciuset razy.
Prawie siedemset zastępów Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych w akcjach. Głównie te działania polegały na wypompowywaniu wody z zalanych posesji, podtopionych budynków i dróg i usuwaniu przewróconych przez wiatr drzew.
Warunki pogodowe wpłynęły również na ilość kolizji. W samych Katowicach było ich aż szesnaście w przeciągu dwudziestu czterech godzin. Z samego rana utrudnienia pojawiły się na autostradzie A cztery w kierunku Wrocławia.
Jednym z częstszych powodów zdarzeń na drogach to jest niezachowanie bezpiecznej odległości od poprzedzających pojazdów. Wiemy, że jeżeli zaczniemy hamować, droga hamowania wydłuża się na śliskiej nawierzchni, dlatego często tą odległość musimy zwiększać w porównaniu do warunków sprzyjających.
Niestety prognoza pogody na nadchodzące dni nie jest optymistyczna. Mieszkańcy województwa śląskiego kolejny raz otrzymali es em esy z alertem pogodowym. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia pierwszego i drugiego stopnia.
Nasza Polska jest podzielona w tym momencie na, na dwie części. Na wschodnią, kiedy, gdzie jest pięknie słonecznie, i na zachodnią, gdzie jest pochmurnie, deszczowo, z dosyć dużymi opadami atmosferycznymi. Takie, taka sytuacja baryczna i generalnie jeśli chodzi o, o fronty, które przechodzą przez nasz kraj, jest bardzo rzadko. I akurat kiedy się wydarzy, no to prognozowanie w takich warunkach atmosferycznych jest dosyć ciężkie.
Taka pogoda będzie utrzymywać się w województwie śląskim do środy. Od piątku powinno być już nieco lepiej, choć ciężko teraz prognozować pogodę więcej niż na trzy dni. Monika Taranczewska, Silesia Flesz.